No.
O, nie działa przepustnica.
Nie, nie reaguje.
Nie. Słyszysz?
Tak, ale on cały czas przerywa.
Przerywa.
On chodzi na wszystkich, ale...
O, jest. Jest winowajca w końcu.
Ale ja, ja ją teraz palcem docisnąłem.
No ja słyszę.
Bez sprawnej przepustnicy silnik nie ma prawa działać poprawnie. Ten element odpowiada za dawkowanie powietrza, które trafia do silnika. Im go więcej, tym spalanie jest szybsze, a prędkość obrotowa rośnie, zależnie od siły, z jaką wciśniemy pedał gazu. Jeśli klapka przepustnicy się zatnie, samochód nie reaguje na gaz, a komputer nie potrafi poradzić sobie z niepoprawną dawką powietrza.
A weź jeszcze dodaj gazu, ja zobaczę, czy ona cokolwiek próbuje się ruszyć.
Martwa jest.
Nic.
Nic.
Ale to nie jest kwestia, że ona się mechanicznie zacięła.
I teraz tak. W tym samochodzie nie ma linki gazu. E, jest pedał przyspieszenia elektroniczny i również jest przepustnica elektroniczna. Jeżeli ta informacja z przepustnicy jest błędna, to sterownik silnika źle kalkuluje dawkę paliwową. I zaczyna się to zapętlać.
No tak, bo on dostał małą dawkę paliwa, a miał dużo więcej powietrza. Dopiero jak ją domknąłem palcem, zaczął chodzić równo.
To zaczął chodzić równo.
Włączysz mi zapłon? Ja zobaczę, jakie są błędy.
Jest zapłon.
Dobra. Tylko wiesz, to nie wiadomo, czy to jest główna przyczyna e, tego szarpania, czy to po prostu przy okazji się teraz zepsuło.
Tego nie wiemy. Praktycznie żeśmy wszystko wykluczyli. Spaliliśmy ciśnienie paliwa, wiązkę elektryczną. Masa drobnych rzeczy, które nie były istotne, bo były w pełni sprawne. Natomiast to, to jest dobry ślad.
Dobra, mam błąd czujnika przepustnicy, sygnał za wysoki i czujnik przepustnicy, wadliwa funkcja.
No i tu się pojawia problem, dlatego że tych błędów wcześniej nie było. I teraz tak, albo ta przepustnica jest tak delikatnie uszkodzona, że komputer nie jest w stanie wyłapać tego błędu.
Albo jest wytarty potencjometr, bo ona ma w sobie dwa potencjometry, chyba powinna mieć. I może być tak, że w którymś położeniu jest już wytarty i akurat złapał ten moment.
Mhm.